Dzień dobry. Chcemy przedstawić następną nowość w naszej wypożyczalni. Jest to łata wibracyjna do zagęszczania betonu. Łata 2 metry długości, silnik czterosuwowy spalinowy Honda. Bardzo proste uruchomienie. Ssanie do góry, przepompowujemy paliwo, wyłączamy ssanie. Maszyna już pracuje. Tutaj mamy gaz. Poduszka, uchwyt zdejmowany do łatwego transportu. Przekręcając uchwyt, regulujemy kąt, czyli zgarniamy do siebie, przekręcamy w lewo, od siebie przekręcamy go w prawo. Przycisk do wyłączania zapłonu znajduje się pod spodem. Tak jak mówiłem, 200 cm długości, bardzo lekkie urządzenie do przenoszenia, do robienia różnych wylewek, chudziaków, do równania stropu. Zapraszamy.